Mamy busa wynajętego wyjazdy na połów dorsza. Także do Kołobrzegu będzie w sam raz. Ładujemy monolift. Mamy trzech zawodników. Jakiś typ w czarnym dresie z dziewczyną. Dziewczyna ładna, on brzydki, standardowo. Ja oczywiście broda wyczesana. Nagrody z Neogeniki już wiozę dla zawodników. Będzie więcej sterydów dla wszystkich. Czekamy jeszcze na Tomka i Martę, bo gdzieś poszli się seksować chyba. Znowu będzie bzykał całą noc i nie będzie miał siły na zawodach. Zamiast zostać singlem i po prostu walczyć z odciskami. A jest z tego jakiś plus, bo przynajmniej oszczędziłby na papierze toaletowym. No i co? Pakujemy monolift i spierdalamy w trasę. Jeszcze musimy przejechać przez Żory po jedną osobę. Także trasa nam zajmie pierdyliard godzin. Ale myślę, że na 20 dojedziemy i pójdziemy na jakieś piwko. Więcej coś nagram z trasy. Tylko ten typ się straci brzydki, ten tam.
Nie ja, nie ja.
<laughs> Ładowaliśmy w maku znowu. 1000 kurwa kalorii 584 z Tomaszem. Wszyscy mamy brzuchy takie, że jak przyjdzie zima wcześniej, to z brodą mogę za Mikołaja robić. Piotrek robi za Mikołaja cały rok, tylko brodę akurat ma zgoloną. <clears throat> Ostatnie takie ładowanie jak robiłem, to przed Węgrami na Mistrzostwa Europy. Dobiłem do 130 kg i na chuj się to zdało, bo mi pękła kość w przedramieniu. Nic nie zaliczyłem. Co, jedziemy dalej. Przewidywany czas przyjazdu gdzieś 21, czyli znając nasze postoje 27. I co, nagram coś jeszcze później, bo mam dwa tematy dosyć fajne. Jesteśmy przed Wrocławiem. Tak wam szybko powiem, mamy kierowcę, który nas bardzo wkurwia puszczaniem disco polo. O ile są disco polo, które idzie słuchać, tak on wynajduje takie kurwa kawałki, że to się nie da, typu Niecik i reszta tej pederiady. Także jak znajdziecie na Facebooku Patryk Michnik, trener personalny, zjedźcie go tam, totalnie go zjedźcie, póki go nie ma, żeby nie wiedział.
Przyszedł.
Idzie właśnie. Także jeszcze raz, Patryk Michnik, trener personalny, proszę go zjechać za to disco polo.
Dziękuję.
Zatrzymaliśmy się w pizzerii Mafia, wziąłem sobie pizzę Dallas, jakąś mega, mega mięsną, bo przejechaliśmy wszystkie KFC jakie były, a McDonaldy jakie przejechaliśmy, to przespałem. Także zjem sobie pizzę. Jeden temat, który teraz chciałem poruszyć, z czego miałem bekę wczoraj. Tak jak już kiedyś wspominałem o tych grupach internetowych, sterydowych, gdzie tam znawcy i tak dalej. Można tam spotkać dużo osób, które wiedzą, o czym piszą, ale są też po prostu kurwa idioci, którzy polecają takie rzeczy, że to głowa mała. Na przykład wczoraj gość pisał, że jak brać Arimidex na zbicie prolaktyny, bo ktoś właśnie na grupie mu polecił, żeby Arimidexem zbierać prolaktynę. Ewentualnie pytają o coś i tak jak na przykład na loży KFD, nie zawsze dostaną Powiedzmy jakąś odpowiedź taką poważną, no ale jak traktować ludzi poważnie, jak ludzie biorą się za środki i nawet nie wiedzą, jak one się nazywają. Przykładowo ktoś pyta o Omnadryn, o Madryn, kurwa, o ja wiem, Cabaster, czy jakiś tam, nie wiem, Sustamol. Amol? Amolem to wam mama może plecy posmarować, ewentualnie jak chorujecie, zanim w ogóle weźmiecie się za jakiekolwiek, kurwa, sterydy, nie? Przede wszystkim ludzie nie znają nazw leków, środków, które chcą używać, a już się za nie biorą, bo ktoś im coś polecił. No nie jest to w żadnym stopniu fajne, więc najpierw się dokształcić, poczytać, zanim w ogóle o tym pomyślicie. Zjem pizzę. Obok jest Lidl, pójdę jeszcze dorobić zakupy. Ktoś tam pytał, co ja kupuję, znaczy jakie ja robię zakupy. Otóż ja jak wchodzę do sklepu, to przeważnie nie biorę koszyka, bo wiem, że idę po jakieś dwie rzeczy, trzy rzeczy, a kończy się to tak, że jeżeli mam za dużo pieniędzy ze sobą, no to noszę wszystko w rękach i jeszcze soki ewentualnie kopię i zawsze żałuję, że nie wziąłem tego koszyka i przykładowo idąc po mleko i ryż wychodzę, kurwa, z zakupami za 300, nie? Tak to u mnie jest, jak z babą, także no <laughs> źle się ze mną chodzi na zakupy, no. Dobra. Pizza już idzie, będę jadł i potem się już tylko zamelduję w hotelu i wrzucę film. Tyle. Jesteśmy w pokoju, tu jest Golas Piotrek. Tu mamy nasze lustra. Będziemy dzisiaj uprawiać czysto męską miłość. <laughs> Nie mylić z seksem. My po prostu do siebie mówimy bardzo miłe rzeczy. <laughs> Co? Wypiję piwko. Namysłów sobie wziąłem. Piwko, chipsy, coś jeszcze doładuję. I rano idę ważyć zawodników. Na tyle będzie z dzisiejszego vlogu. Podróż przemyśła, przebiegła. Przebiegła ta podróż, <laughs> kurwa, że mnie tak wydupała językowo. Bardzo źle, bo trwała 12 godzin, ale przynajmniej się nażarłem jak świnia. Także co, no załączam jeszcze jakiś film, ewentualnie dopiję jeszcze ze dwa piwka i idziemy spać. Nara, do jutra. Jutro zapraszam wszystkich na otwarcie Mistrzostw Polski, pierwszych historycznych międzynarodowych Mistrzostw Polski Federacji WPC, w której to jestem zarządem. Jutro odbędzie się wyciskanie w wersji klasycznej bez sprzętu. Jest świetna hala, mamy świetne talerze, świetne ławki, mega nagrody, mega sponsorów. Zapraszam wszystkich jutro od godziny 10 jest otwarcie. Pozdrawiam, na razie.